Cześć, witajcie, z tej strony King Drond i witam Was już w kolejnej części naszego, naszej serii Windy w Krakowie. Jesteśmy przy ulicy Słowackiego dwanaście i mamy tutaj Wertheima. Przywołajmy go. Niestety jest zmodernizowany. Jedzie. Przeciwwaga ruszyła. Yy, mamy też tutaj piękny napis winda. To oczywiście tabliczkę wertheimowską. No i oczywiście przyjechała nasza kabina. Jest winda jednobiegowa. O, jest Wertheim napisane na podłodze. Świetnie, uwielbiam takie szyldy. Oryginalna od drzwi szybowych gałka do otwierania. I z oryginalnym panelem ta winda. Tak w ogóle. No więc naprawdę świetnie, świetnie wygląda. Jest troszeczkę poniszczona, ale da się jechać. I w ogóle tutaj jest w ogóle też oryginalna ta rygiel. No to do zamykania drzwi szybowych, jak to się tam nazywało. Teraz to podłoga się mocno uginęła. Jak widać. Dobra, jedźmy już tą jedźmy tą windą, bo to piękny rarytas. Oryginalny. Oryginalnie trzeba trzymać drzwi.
Jeżeli ktoś chce pojechać na drugie, na pierwsze piętro, to no nie tak łatwo, chyba na, chyba się jakby pię-, pierwsze piętro nie istniało. Jest, o, a tutaj takie czarne. Ciekawe. Dlaczego taki czarny tu jest? Niestety jest zmodernizowana przez jakiegoś nowego Olifta chyba. Nie wiem przez jaką firmę, bo nie ma napisane nigdzie, ale to jest pewnie Olift. Bo poznaję po tym przecharakterystycznym, brzydkim przycisku. Więc wróćmy tą windą. Wertheimem oryginalnym. Chociaż zmodernizowany, ale i tak to jest klasyczny oryginał. Podłoga się ugina mocno tylko wtedy, jak już będzie osoba dorosła. No i w windzie jakby co, trzeba trzymać drzwi i to dosyć mocno, bo to naprawdę się mocno chce otworzyć. Do piwnicy nie wejdziemy, na pierwsze piętro jakby też nie moglibyśmy, ale za to możemy na parter wjechać. Ciekawe, chociaż może dojeżdża nas do piwnicy. Sprawdźmy, bo tu mamy jakieś zejście, to możemy sprawdzić. Aha, jednak nie, chyba jednak nie dojedzie. No, jednak jedna uwaga przykuła to. Tabliczka oryginalna Wertheim, Wien, Austry, Austria. Może zobaczymy gdzieś rok modernizacji, jest oczywiście lustro, jest oczywiście wszystko oryginalne. Chyba. A może drzwi są drzwi, nie wydaje mi się. O, instrukcja jest oryginalna. Ale myślę, że gałka zasługuje, chociaż ten dźwig jest taki ładny. Wiecie co? Przejedźmy się nim jeszcze raz, bo to naprawdę ma swój potencjał. Ten dźwig. Nie, nie tylko te drzwi. Te drzwi naprawdę mi się nie podobają. Na to samo piętro. Na drugie, czyli... O, na pierwsze piętro nie dojedziemy.
Zobacz, możemy zobaczyć. Zobaczmy w ogóle tak z ciekawości, jak to tam wygląda. Wiem, że troszeczkę przedłużam, przepraszam Was za to. Ale zobaczmy, jak to wygląda przemodernizowane na pierwszym piętrze. A tu jest wyrwany przycisk, czyli coś tam jest nie tak. Jak widzieliśmy też, to tam była wyrwana gałka. Oczywiście jest coś ciekawego tylko znaleźć. O! O! Tak w ogóle to jest na klucz. Ale chyba tam już to jest już jest zapomniane piętro. I może jest przycisk, ale jest odłączony, widzę kabelek, czyli pierwsze piętro, jeżeli ktoś mieszka na pierwszym piętrze, windą nie pojedzie. Ale rarytas jest. Ci mogli zresztą te drzwi, tak naprawdę to po co dali te drzwi, nie wrzucili tych drzwi, jakby na przykład to. Przecież to mogli normalnie tak usunąć. Ale może nawet i dobrze, nie, że nie usunęli. W ogóle naprawdę fajna kamienica i fajny, specyficzny układ, ale dobra, nie przy... wracajmy już, bo to może się przedłużyliśmy. Następną windę nagramy szybciej. Witam Was już w ostatniej naszej windzie, którą w tym odcinku jedziemy. Jesteśmy przy ulicy Karmelińska pięćdziesiąt osiem i mamy tutaj Feldheima modernizowanego przez Zuda. Więc próbuję go zawołać, ale coś się nie rusza. Teraz już ruszył. Jak widać, jest on dosyć przestarą windą. Mamy oczywiście przepisy jasne. I przyjechał nasza, przyjechała nasza. Naprawdę wygląda dosyć fajnie, silnik ma bardzo mały, ale mamy oryginalny, oryginalną, oryginalne rzeczy. Mamy panel oryginalny. Nie, nie oryginalny, jest chyba jakiś zmieniony. Jakieś takie ciekawe drzwi. Oryginalną tabliczkę. Mamy też oryginalne takie nasz taki jakby szyld. Klamkę też, jak widać, w bardzo ładnym stanie, oryginalną. Modernizowana, jak mówiłem, jest przez Zuda, co wskazuje nam ten oto piękny przycisk.
Te takie oko jakby. No i jedźmy to, pojedźmy tą windą. Tym naszym Wertheimowym zudem. Czy jakby to tam powinienem nazwać. I jedziemy na drugie piętro. Jak widać, winda jest dosyć głośna, ale działa, jednobiegowa jest, czyli widać, że nie modernizował ją praktycznie nikt z nowej firmy. I niestety chciałbym wam pokazać smutną rzecz. To jest pewne, że ta win-, że została zmieniona gałka. To na pewno nie jest oryginalne. To jest to, to, to po prostu, to na pewno była, to jest na pewno winda, która na pewno jest, mm, została zmieniona. Jest zmodernizowana tak, aby przypadkiem nie wyglądała zbyt najlepiej. Ale, ale szczerze mówiąc, ta, ta sklejka i te drzwi to zasługują na pochwałę. I ta winda naprawdę świetnie wygląda. Troszeczkę się maskuje do drzwi, ale może, ale nie jest to, ale też się dobrze, dobrze ją widać. Szyb jest, jak widać, bardzo mały. Jakbym miał jakąś linii, jakąś linijkę, to nawet linijką jakoś bym mógł to długą, dosyć długą zmierzyć, bo no jak widać kabina jest mała, jak w zudach najczęściej. Parter. Nie P, tylko parter. Chociaż może do winnicy też by udałoby się nam zjechać. Ale ten jednobiegowy, ta jedna biegowa winda to jest coś. O. U, troszkę chyba za wcześniej otworzyłem drzwi, bo widzę, że tutaj widziałem, że troszeczkę się chciał nam, coś tam chciał nam blokować tą windę. Ale no, ale działa.
Nie wiem, co się stało z tym przyciskiem, był jakiś taki, jakby nie wiem, przypalony. Tego jeszcze chyba nie dowiemy, ale tak jak mówiłem przy ostatnim windzie nagrałem to winda szybciej. No i szybko nam poszło, jak widać, fajna krata. Tutaj oryginalny napis winda, Wertheimowski napis. I oczywiście piękne drzwi, piękna kabina, w której jak otworzymy sobie drzwi, to się zapala światło, bo mamy takie. No i mamy lustro, które jest troszeczkę rozbite, ale no nie wiadomo, kto to windą jechał. Może ktoś, kto nie miał dobrych zamiarów. Ale yy, to będzie już na tyle, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnej części. Do widzenia.